Ja się tak zastanawiam, dlaczego ci handlowcy tak bardzo boją się mówić o wadach swoich produktów czy rozwiązań. I okopują się samymi zaletami, o cokolwiek klient nie zapyta, to mówimy, że to jest świetne, że to też załatwimy, jakie to jest cudowne rozwiązanie. Nie zdajemy sobie sprawy z tego, że tak naprawdę to jest krok do budowania swojej antywiarygodności. Czyli powodujemy, że nie jesteśmy obiektywni w oczach tego klienta. To, do czego zachęcam zdecydowanie, to żebyśmy sobie starali przyjąć jakieś parametry, jakieś cechy naszego produktu, które może niekoniecznie są jakąś dyskwalifikującą wadą, ale taką, która pozwoli zbudować nam obiektywizm w oczach klienta. Mam takie dwie historie, które tu przytaczam. Mianowicie jedną z nich, jak się wprowadziłem na moje nowe osiedle, to poszedłem do sklepu mięsnego i poprosiłem panią o 20 deko polędwicy. I pani na to mówi, jak chce pan świeże, to nie to. I zdałem sobie wtedy sprawę z tego, że pani w bardzo szybkim czasie zbudowała we mnie taki ciepły obraz tego, że cokolwiek by mi dalej nie poleciła, to akurat byłem gotów na to, żeby to wziąć. I od tego momentu za każdym razem, jak przechodziłem, słuchałem się jej rekomendacji. I z mówieniem o tych wadach jest trochę podobnie. To znaczy mówienie o wadach nie wpływa źle na postrzeganie naszego produktu, wręcz może pomóc w bardzo szybki sposób zbudować obraz nas jako osób obiektywnych i wzbudzić większe zaufanie.